Cześć! Kolejne zadanie maturalne z mechaniki. Jest to zadanie pierwsze z matury głównej z dwa tysiące osiemnastego roku. Zacznijmy sobie w takim razie od przeczytania treści. Rozważmy ruch dwóch samochodów, które poruszały się po poziomym i prostym odcinku trasy. Pierwszy samochód ruszył, jadąc ze stałym przyspieszeniem, rozpędził się w czasie dwóch sekund do prędkości o wartości dziesięć metrów na sekundę. Następnie przez sześć sekund jechał ze stałą prędkością, a potem przez dwie sekundy hamował ze stałym opóźnieniem, aż do zatrzymania się. Drugi samochód ruchu, ruszył równocześnie z pierwszym. Przez pierwszą połowę czasu trwania ruchu rozpędzał się ze stałym przyspieszeniem, a potem hamował ze stałym opóźnieniem, aż do zatrzymania się. Oba samochody przebyły tę samą drogę w tym samym czasie. Świetnie. W takim razie, co tutaj, od czego sobie tutaj zacznijmy? Mamy w tym zadaniu zrobić. Narysuj wykres zależności V od T wartości prędkości od czasu dla ruchu pierwszego samochodu. W związku z tym, jeżeli tutaj mamy wykres, no to pierwsze co, to należy się zastanowić, jak ten wykres wyskalować, zanim w ogóle cokolwiek zaczniemy robić, bo to jest bardzo ważny element. Więc zauważmy, tu sytuacja jest taka, że samochód pierwszy rozpędzał się w czasie dwóch sekund, potem osiągnął wartość dziesięć metrów na sekundę, następnie przez sześć sekund jechał ze stałą prędkością, a potem przez znowu dwie sekundy hamował, więc cały ruch tego samochodu trwa dwie sekundy plus sześć sekund plus dwie, czyli to jest dziesięć sekund, czyli musimy na osi X zmieścić dziesięć sekund. No to popatrzmy, jakby to teraz zrobić. No, załóżmy sobie, że weźmiemy na przykład, że tutaj jest jedna sekunda. Oczywiście tutaj musimy oś podpisać, że t to się równa t w sekundach, to wtedy mamy tak, tutaj jeden, potem dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No idealnie nam się mieści i dzięki temu będzie to fajny, rozciągnięty wykres i bardzo czytelny. Poza tym zauważmy, prędkość maksymalna tego samochodu pierwszego wynosi dziesięć metrów na sekundę. W związku z tym tutaj też musimy mieć dziesięć metrów, czyli załóżmy, że to jest dziesięć kratek, czyli jedna kratka, tutaj oczywiście wypisujemy V od T, nawias kwadratowy, metr na sekundę, muszą być te jednostki i tutaj będzie tak jeden, potem dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No też idealnie mamy tutaj dziesiątkę i bardzo ładnie to będzie wyglądało. Zaznaczmy sobie jeszcze te kluczowe elementy tego wykresu, czyli druga sekunda jest dla nas bardzo ważna, potem od drugiej sekundy mija sześć sekund, czyli do ósmej sekundy. Czyli zaznaczmy sobie na wykresie drugą sekundę oraz tu będzie ósma sekunda, bo to będą ważne punkty, ponieważ teraz właśnie można zacząć rysować ten wykres. Widzimy tutaj, że pierwszy samochód ruszył jadąc ze stałym przyspieszeniem, ruszył, ruszył, czyli to też jest ważna informacja, ponieważ to oznacza, że prędkość początkowa V od zera musi wynosić zero metrów na sekundę, czyli na pewno on startuje, że dla chwili początkowej t równa się zero, on się znajduje tutaj, znaczy ma prędkość równą zero, więc tutaj zaczynamy rysować ten wykres. To też jest ważna informacja. Czyli ruszył, Ruszył jadąc ze stałym przyspieszeniem, rozpędził się w czasie dwóch sekund. To słowo stałe przyspieszenie też jest bardzo ważne, ponieważ przypominam z bloku, co omawiałem w bloku drugim naszego kursu maturalnego z fizyki, który możesz znajdziesz, możesz znaleźć na naszej stronie bravel kropka p l, to V od t, czyli prędkość od czasu, jest równa V zero plus A T tylko i wyłącznie wtedy, gdy A jest konstans, gdy A jest konstans, czyli właśnie przyspieszenie jest stałe. Tak jak tutaj jest napisane ze stałym przyspieszeniem, to wtedy, wtedy i tylko wtedy mamy do czynienia z takim wzorem. Te dwie zależności są ze sobą powiązane. W związku z tym zauważmy, że jest to zależność liniowa, czyli V od t to jest stała plus jakaś stała razy czas, czyli zależność prędkości od czasu, gdy a jest stałe, jest funkcją liniową. No i w związku z tym na bazie tego będziemy wiedzieli, jaką, jaki wykres dokładnie narysować. No bo jeżeli tu się znajduje ciało w chwili początkowej i jest napisane, że po dwóch sekundach osiąga prędkość dwa metry na sekundę, no to później rysujemy tutaj kropeczkę i łączymy po prostu te kropeczki ze sobą poprzez linię prostą, ponieważ wiemy, że mamy do czynienia z ruchem, z funkcją liniową, bo a jest konstans. No i świetnie, potem porusza się ze stałym, czyli przez sześć sekund jechał ze stałą prędkością, czyli od drugiej do ósmej sekundy jedzie ze stałą prędkością, czyli po prostu przy ósemce tutaj rysujemy coś takiego i linia prosta, no bo V prędkość jest stała, czyli tutaj musi być cały czas taka sama wartość. No i później też jest napisane, że hamuje, czyli ma pewne opóźnienie stałe, znowu jest napisane stałe, w związku z tym też mamy do czynienia z funkcją liniową, więc łączymy i hamuje do prędkości zero, więc łączymy teraz ten punkt z tym, znowu to jest funkcja liniowa, ponieważ, poprawię to, ponieważ przyspieszenie jest właśnie stałe, więc dlatego też mamy do czynienia z funkcją liniową. Świetnie, mamy taki oto wykres i to jest wykres zależności V od T dla samochodu pierwszego, czyli to, co właśnie mieliśmy zrobić. Oznaczyliśmy sobie osie, wyskalowaliśmy osie i za to na, z pewnością otrzymalibyśmy maksymalnie dwa punkty. Czy coś jeszcze tutaj mamy zrobić? Nie. Idziemy dalej, do jeden, dwa, czyli oblicz całkowitą drogę przebytą przez pierwszy samochód oraz maksymalną wartość prędkości drugiego samochodu. Ok, w takim razie zacznijmy sobie od tej pierwszej części zadania, czyli oblicz całkowitą drogę przebytą przez pierwszy samochód. Więc warto o tym wiedzieć. Wspominałem o tym właśnie w bloku drugim naszego kursu z fizyki, że pole pod wykresem V od T, ta informacja jest bardzo często przydatna na poziomie właśnie matury z fizyki i przynajmniej raz na tej maturze co roku warto, można użyć właśnie tą informację, którą teraz podam, czyli pole pod wykresem V od T, pole pod wykresem V od T jest równe właśnie drodze, czyli pole pod, zapiszemy sobie to, wykresem V od T jest równe S, czyli drodze S. Czyli tutaj zaznaczmy sobie to, że to pole właśnie, to, o, to pole, które teraz zaznaczam, czyli pole takiego trapezu, jest równe S, czyli naszej drodze, po prostu naszej drodze. W związku z tym możemy tą drogę bardzo łatwo policzyć, ponieważ drogę, droga to będzie pole pod wykresem, czyli to będzie pole trapezu to jest to plus to, czyli A plus B razy wysokość przez dwa. Czyli to będzie tak, u góry jest sześć sekund plus dziesięć sekund, tak, czyli sobie to wszystko zapiszemy, czyli sześć sekund plus dziesięć sekund razy h, czyli wysokość, to jest dziesięć metrów na sekundę, razy dziesięć metrów na sekundę przez dwa. Jak sobie to wszystko podstawimy, to otrzymamy osiemdziesiąt metrów. Tyle wynosi droga. I świetnie. I wiemy, że te drogi są sobie, tych dwóch samochodów pokonane przez te dwie samochody są sobie równe. Dodatkowo z treści zadania, bo mamy tutaj w dalszej części policzyć maksymalną wartość prędkości drugiego samochodu. W treści zadania jest podane, że drugi samochód ruszył równocześnie z pierwszym, czyli w tym samym momencie też ma prędkość początkową zero oraz yy, przez pierwszą połowę czasu, czyli przez pięć sekund, tu jest pięć sekund, przez pięć sekund, tu jest pięć sekund, no bo cały ruch trwa dziesięć sekund, przez pierwszą połowę czasu trwania ruchu rozpędzał się ze stałym przyspieszeniem, a potem hamował ze stałym opóźnieniem. Czyli to oznacza, że można jego wykres mniej więcej przedstawić tak, tylko nie wiemy, gdzie on się skończy, że to będzie coś takiego, że rysujemy, oczywiście to jest mniej więcej, linii, funkcję liniową od zera do piątej sekundy i tu jest właśnie, uwaga, tu będzie to nasze V, nazwiemy sobie to V dwa max, czyli prędkość samochodu, maksymalna prędkość samochodu numer dwa, tak to nazwałem V dwa max. I potem on porusza się ruchem opóźnionym w drugim etapie ruchu, czyli też funkcja liniowa w tą stronę, bo A jest stałe. To są funkcje liniowe, ponieważ A jest stałe, tutaj jest A stałe i tutaj też jest A stałe, więc dlatego to są właśnie funkcje liniowe. Jeszcze sobie to rozmarzemy, bo to nam niepotrzebne. No i teraz co? Znowuż pole pod wykresem tej funkcji będzie drogą pokonaną przez ten drugi samochód, czyli to coś też jest oczywiście droga. I te pola z treści zadania wynika, że ich drogi pokonane przez oba samochody są takie same, więc to oznacza, że jeżeli tutaj mamy jakieś S jeden, to jest nasze S jeden, a na żółto mamy S dwa, no to S jeden równa się S dwa, więc można te pola przyrównać, obliczyć V dwa max, no bo zauważmy, pole tego trójkąta, pole tego trójkąta to będzie jedna druga, no jak tak jak pole trójkąta, jedna druga, a razy h, czyli a to będzie dziesięć sekund, a h to będzie właśnie V dwa max, czyli to jedna druga razy delta t, razy czas właśnie tutaj, razy V dwa max ma być równe właśnie to S jeden, które przed chwilą policzyliśmy. Czyli sobie wszystko to przyrównujemy, czyli będzie tak. Podpisz, zapiszmy sobie pole trójkąta równa się, może to zrobimy na żółto, pole trójkąta będzie równe właśnie polu tego trapezu. W związku z tym pole trójkąta to jest jedna druga razy delta t, delta t u nas właśnie będzie dziesięć sekund, czyli ta podstawa, razy V dwa max, no bo tu jest właśnie, tu jest wysokość V dwa max, a tu jest delta t to dziesięć sekund i to wszystko ma być równe S, no bo pole tego to jest właśnie S, co wcześniej policzyliśmy. W związku z tym z tej zależności wynika, że V dwa max jest równe dwa S przez delta t. Jak sobie to teraz wszystko postawimy, to nam wyjdzie, że V dwa max równa się dwa razy osiemdziesiąt metrów, metrów, nie metrów na sekundę, tylko metrów oczywiście, mhm, przez dziesięć sekund. Zera nam się skrócą i nam wyjdzie szesnaście metrów na sekundę. Czyli to oznacza, że pręd-, wartość prędkości, ta maksymalna wartość prędkości tego samochodu drugiego właśnie wynosi szesnaście metrów na sekundę. I czy coś jeszcze w tym zadaniu mamy zrobić? Nie. To jest to, to jest, to jest wszystko w tym zadaniu. Tak naprawdę, tak jak widzimy, to zadanie nie było jakoś bardzo skomplikowane. Natomiast warto, podsumowując, znać, znać tą bardzo ważną zależność, że pole pod wykresem V od T jest właśnie równe drodze. Czyli jeżeli mam wykres V od T, to pole pod tym wykresem jest równe drodze. Zapamiętaj to sobie, bo to jest bardzo ważna rzecz, którą często można użyć na maturze. I to wszystko w tym zadaniu. Do usłyszenia.